Siemaneczko, witam w dzisiejszym odcinku. Będziemy reagować na piosenkę Okiego. Więc zapraszam do oglądania, zostawcie łapkę oraz subika. Jeśli wam się spodoba filmik, zostawcie też lajka. Oczywiście was nie zmuszam, więc oglądamy teraz Okiego. Jakie to uczucie?
Wiele osób się zastanawia, jakie to uczucie? Młody Jeż w odpowiedzi, jakie to uczucie? Jeż, jakie to uczucie?
To to samo, ciągle to samo uczucie, kiedy wstaję rano.
Zajebiste.
Już nie chodzi o to, że żygałem przez etanol. Choć to też prawda, mama płaci za mandaty, lecz za moje siano.
Git.
Mimo tego, że jej syn dalej gubi tożsamość, to nie jest dzieciakiem tym, który po hotelu biega nago. Choć to też prawda. Ups, wymknęło się z ust. Sorry, bardzo cię przepraszam, nie użyję takich słów. No i zawsze patrzę w oczy się, nigdy nie na biust.
Bo tu ma aż 1 milion.
Coś mi się tu nie zgadza.
Bo to nieprawda. Ja nie biorę kokainy, to jest prawda. Ona usta ma latiny, to się sprawdza. I je oblizuje, kiedy opierdala ze smakiem. Pyszne ciastka. Ups, wymknęło się z ust. 47 diamentów i dżinsy Evisu. Dzisiaj taki mam look.
Się nie dlaczego to ma milion.
Taki mam look. Mimo że ruszasz się pięknie i kiedyś cię poproszę o rękę, to serio proszę, idź już na leżak.
Niezła nuta po prostu wypuścił Oki.
Bo się czuję średnio na jeża. Mimo że ruszasz się pięknie i kiedyś cię poproszę o rękę, to serio proszę, idź już na leżak.
Wiesz, zachlałeś jak zwierzak.
Może racja, może była okazja i jesteśmy na wakacjach.
Chwila, chwila.
Ta, dobra, już nie zmyślam. Choć to też prawda. W sumie to zależy, czym jest bycie na wakacjach. Jeśli nie wstawanie rano, no to może racja. Już nie chodzi o to, że dla wielu to atrakcja. Choć to też prawda.
Zajebiste po prostu.
Zanim robiłem kabonę, siano i sos papier, nie prosiłem wtedy o niego mojego tatę, bo zanim wyszło z rapem, robiłem na etacie.
Coś mi się tu nie zgadza.
Bo to nieprawda. Po co mnie pytasz? Nie znam odpowiedzi. Za dużo pytań.
To ostatnie.
Skończ już bredzić. Chcę tańczyć.
Nie no widzowie, ocenka 1 na 10, no. Po prostu robi wrażenie.
Mimo że ruszasz się pięknie i kiedyś cię poproszę o rękę, to serio proszę, idź już na leżak. Bo się czuję średnio na jeża. Mimo że ruszasz się pięknie i kiedyś cię poproszę o rękę, to serio proszę, idź już na leżak. Bo się czuję średnio na jeża.
Nie no, widzowie, tą Okiego muzykę, znaczy nutę, oceniam 1 000 000 na 10. Jakie to uczucie. No po prostu ładnie zrobił rytm i w ogóle. Ale co słuchać co chwilę na wakacje. Więc widzowie, była bardzo, bardzo fajna nuta. Szczera opinia moim zdaniem. No i to byłoby na tyle w tym odcinku. Więc zostawcie suba oraz lajka. Mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał. To byłoby na tyle. Więc narka, widzowie, kochani.